Witajcie w kolejnym dniu. Ja wstałam, oglądam sobie takiego pana, który robi takie mini jedzonka i mi się zachciało jeść, więc chodźcie, zrobicie ze mną śniadanko.
A o 14 Nadzia znowu idzie na...
Na narty! A Nikoli nie ma, bo wyjechała.
O, i dziś
A dzisiaj Sylwestra.
Nikola idzie na balety, a my zostajemy tutaj i świętujemy. Mamy już kupione zimne ognie, szampana i wiwat nowy rok!
I wszystko. Jeszcze trzeba dokupić i trzeba jeszcze kupić jakieś słodycze.
A najgorsze jest to, że dzisiaj jest niedziela i zapomnieliśmy o tym. Ups, ale może będzie coś otwartego.
Solić naszą kanapeczkę. Gites. I teraz zaczynamy amcio. Chodźcie ze mną. Bardzo dobra herbatka. Była też, bo w końcu sama robiłam. Herbatka mama robiła, ale i tak jest również bardzo dobra. I widzimy się już, jak będę przybrana, a potem jak już będę na...
Ale może jeszcze najpierw na miasto pójdziemy, bo jeszcze trochę czasu zostało.
No w sumie o 14 dopiero idę. A jest?
9.
No to jeszcze długo zostało. Tak wygląda moja stylowa. I teraz jedziemy do miasta. Tak jakby... No do...
Zobaczyć, co jest wkoło, może coś zjeść.
No, tak. I potem jedziemy już na narty. Więc widzimy się za chwilę. Tak właśnie się prezentuje ratusz w Jeleniej Górze.
Myśleliśmy, że tu będzie jarmark, prawda?
No tak.
Ale niestety. Nadzia, tu masz wolne stoliki na Sylwestra, chcesz? <laughs> Idziemy się pochuśtać na karuzeli. Nadzia, proszę, siła napędowa. <laughs> Szefowa.
Zobaczcie, to jest taki tramwaj z pamiątkami.
Ale ładna.
Ładna, nie? Jakie jelonki ładne.
Teraz będziemy próbować zupkę pomidorową. Jest strasznie gorąca chyba, bo taty żurek jest gorący, więc moja zupka powinna też być gorąca.
Dziękuję.
Dziękuję. I co? Niami?
Bardzo dobra. Teraz żureczek.
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Zostaw na tym.
Ale coziro.
Teraz żureczek spróbujemy.
Ty wszystko, tak?
Zaraz to spróbuję. Dobra, razem z jajem.
No taka ta pomidorówka taka.
Wszystkim.
Taka gęsta mega, ale słodziutka.
Coś mi uciekło.
Uważaj, bo gorące.
A jajko na pewno nie jest gorące, co nie?
No. I co?
Bardzo dobre. Tylko gorące.
To szama. <laughs> To szama.
Fryteczki doszły. Są naprawdę pyszne, są przypiekane. Szkoda, że tu Nikoli nie ma, bo by się zakochała w tych frytkach.
<laughs> Polecamy. To co?
Zjadłbyś dwa razy i No.
Ale dzisiaj już jej lepiej idzie, skręt, widzisz? Zmęczona.
Ale klasa! Jesteśmy dumni z ciebie! Dałaś radę sama całą górę! Uhu!
Kochani, słuchajcie, jedziemy na termy, bo pan nam powiedział, że
Mamy taką obniżkę dzięki kuponowi, który nam dał.
tak.
I to jest właśnie pan ze szkoły narciarskiej, wypożyczalnia pod Wangiem. Słuchajcie, polecamy.
Tak.
Pan Daniel, super instruktor, ma podejście do dzieci i jest super w ogóle.
Bardzo fajne.
No. Nadia dzisiaj dostała dwa prezenty. Raz to jechała dużym wyciągiem.
No.
A teraz jedziemy jeszcze na termy.
Zobaczycie na odcinku.
Bo tam pan nam dał tą obniżkę i sobie wykorzystamy, prawda?
No.
Bo pan by już nie skorzystał dzisiaj, bo ma dzisiaj cały dzień zjazdów.
No właśnie.
A my lecimy. I tu, chodź!
Kochani, idziemy na basen!
Prowadź.
Chodzimy, kochani!
Co? Opuszczamy was, a my się bawimy. Pa!
Okej, już skończyliśmy nasz basenik i jedziemy na jedzonko.
Jak było?
Super!
Trochę mniej atrakcji niż w Uniejowie, ale polecasz?
No, tak.
Ale basen to basen, nie?
Ale wiecie, jakie tam były dwie fajne zjeżdżalnie?
No.
Tam były bardzo fajne zjeżdżalnie i były dwie takie... Nie no, nawet więcej było. Nie wiem.
Dwie były w sumie, nie?
Tak, dwie.
Dwie. Jeden taki jakby świderek, taki lejek, a druga normalna.
Tak, jeden taki świderek, a druga normalna.
Ale polecamy. Termy Cieplickie.
Kochani, nie byliśmy w restauracji, ale byliśmy w Żabce i sobie kupiłam
Do restauracji jedziemy.
hot doga.
Mhm.
No to do restauracji pójdziemy.
No ale Nadia już miała szotkę i musiała hot doga wsunąć.
Już nie.
No, z musztardą.
No żulik. Musztarda.
No nie było keczupu, tak? To bym z keczupem wzięła.
Ale dobra?
Mhm. Kochani, z okazji Sylwestra będziemy pić szampana o smaku waty cukrowej.
No taka orężatka, taki szampanik. Nadzia już, słuchajcie, w piżamie Grincha i tak wchodzi w nowy rok.
Tak.
To co?
Tak najlepiej.
Zostały nam 2 minuty do nowego roku, więc odpieczętujmy już naszego szampana. Szampana.
To mój.
No.
To najpierw może wam naleję.
Dobra.
W końcu mój.
Pomóc?
Nie. Co za rok bez szampana!
No. Stryknijmy się pod ten nowy rok. Szczęśliwego nowego roku, widzowie.